Cześć! Witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Paulina Borut-Bartkiewicz i jest to kolejny odcinek moich weekendowych pogaduszek. W dzisiejszym odcinku powiem Wam o tym, w jaki sposób organizuję się, jeżeli chodzi o zajęcia językowe, jak przygotowuję się jako nauczyciel do swojej pracy, w jaki sposób planuję sobie swoje lekcje, czy jest to krótkoterminowe planowanie, czy jest to długoterminowe planowanie i liczę na to, że zainspirujecie się tym filmem do tego, aby działać w podobny sposób albo znaleźć swój złoty środek na to, aby przygotowywać się na swoje zajęcia. Zaczynajmy! Słuchajcie, uważam, że jestem osobą dosyć mocno zorganizowaną. Wymagam od siebie bardzo dużo, jeżeli chodzi o organizowanie swojego czasu, przestrzeni, tak aby ten czas wykorzystywać jak najbardziej efektywnie. Myślę, że też wynika to z tego, że zajmuję się wieloma różnymi sprawami. Nie jestem jedynie nauczycielem języka angielskiego, zarządzam również swoją szkołą językową, wiecie, tworzę dla Was materiały na, na profilu Angielski na głowie i to wymaga naprawdę nie lada organizacji. Natomiast dzisiaj skupię się tylko i wyłącznie na tym nauczycielskim aspekcie i jak zabieram się za swoją pracę. Jako że już powoli zbliżamy się do zakończenia roku szkolnego, polecam Wam, żeby już rozplanowywać sobie to, co będziecie robić za rok. Ja na początku roku szkolnego, w trakcie wakacji, analizuję sobie, jakie grupy językowe będę w tym roku uczyć, na jakich materiałach będziemy pracować, ile godzin w trakcie roku szkolnego tych zajęć będzie. I, i prze, przeanalizowuję sobie jakby książkę, jak ona wygląda, wiecie, ile czasu mam, mam na co i jakie aktywności powinnam w tym czasie zrealizować. Następnie, po tym długoterminowym planowaniu, rozplanowuję sobie po kolei tygodnie swojej pracy. Jeżeli chodzi o krótkoterminowe planowanie, planuję sobie zajęcia z tygodnia na tydzień, tak aby, wiecie, kontrolować materiał, który udało mi się zrealizować. To jest tak, że ja mam swoje założenia, mam zawsze swoje cele, cele zarówno te dalekosiężne wobec moich uczniów, ale te, które dotyczą tylko i wyłącznie danej lekcji. Oczywiście, że każdą lekcję gdzieś tam rozplanowuję sobie krok po kroku, ale wiecie, że życie weryfikuje, że czasami zdążycie zrobić coś szybciej, czasami uczniowie potrzebują dodatkowej lekcji na powtórzenie jakiegoś materiału, przetrenowanie go po raz kolejny. Dlatego też um, ja wybrałam sobie niedzielę jako dzień, w którym faktycznie siadam i rozplanowuję sobie całe, całotygodniowe zajęcia. Na chwilę obecną zajmuje mi to około trzech czterech godzin, żeby tak naprawdę się do wszystkiego porządnie przygotować, łącznie z przygotowaniem materiałów do wydrukowania, opisów, sprawdzenia prac, podlinkowywania sobie różnych rzeczy. Jak to u mnie wygląda? Działam jakby partiami, czyli jedna, jedna grupa, dwie lekcje, planujemy, koniec. Następna grupa, dwie lekcje, planujemy, koniec. I tak ze wszystkimi grupami, które w danym roku szkolnym mam przyjemność uczyć. Ja sobie rozplanowuję wszystko na, w, w dwóch różnych miejscach, czyli mam taki oddzielny dysk zewnętrzny do tego, aby porządkować materiały. Tam mam wszystko w folderach, po, na przykład grupa, nie wiem, ja pracuję na książkach National Geographic Learning, więc powiedzmy, że to będzie grupa Our World trzy, poziom trzeci. Mam taką, mam taki folder na swoim dysku. W tym folderze rozplanowuję sobie poszczególne unity, czyli rozdział pierwszy, drugi, trzeci, dziewiąty. I następnie po wejściu w, w dany rozdział mam tam wszystkie możliwe materiały. Oczywiście przed rozpoczęciem kursu pobieram sobie również wszystkie niezbędne testy, dodatkowe worksheety ze stron i również porządkuję je na tym dysku, żeby wszystko mieć w jednym miejscu. Oprócz tego do każdej grupy mam jeden dokument, ten Microsoft Office, tak żeby rozpisywać sobie takie konkretne plany, linki, które chcę zrobić danego dnia. I powiem Wam szczerze, że bardzo mi to ułatwia pracę, ponieważ jeżeli w kolejnym roku będę miała znowu grupę, która będzie na tym materiale Our World trzy ze mną pracować, to ja już tak naprawdę mam wszystko rozplanowane, łącznie z linkami, łącznie z jakimiś różnymi grami, gdzie to się znajduje. Wszystko mam od razu podpisane, tak jak się nazywa, powiedzmy załącznik. I fakt faktem, wydawać by się mogło dla Was, że jest to niesamowicie pracochłonne, ale mi to daje taki wewnętrzny komfort i spokój, że na wszystko jestem gotowa. Po wykonaniu ty, tych całych jakby zadań związanych z przygotowywaniem lekcji, przychodzi tydzień, w którym już te zajęcia rozpoczynam. Zawsze przychodzę też chwilkę wcześniej, żeby po prostu już wszystko mieć odpalone, wszystkie platformy, wszystkie strony internetowe, które są mi potrzebne, żeby zebrać ze szkoły językowej gry, których potrzebuję, takie um, offline'owe. Wiecie, po prostu ja rozpoczynam dzień powiedzmy o godzinie czternastej i już we wszystkich zakładkach na komputerze mam pootwierane um, strony, które tego dnia będę wykorzystywać do godziny, teraz w tym momencie do dwudziestej piętnaście. I powiem Wam szczerze, że bardzo, bardzo polecam taką organizację. W momencie, kiedy podpatruję czasami u lektorów ich pulpity komputera, Tam się dzieją cuda totalne. Cały ten pulpit jest zawalony jakimiś załącznikami, zdjęciami, worksheetami, niepodpisywanymi i tak naprawdę co się potem z nim dzieje, z tym dzieje, no te rzeczy trafiają do kosza. E, dlatego też uważam, że ten mój czas, jaki spędzam na przygotowaniu, gdzieś tam nie idzie na marne, ponieważ w kolejnych miesiącach, w kolejnych latach mogę bez problemu tego używać. Ja do organizowania sobie zajęć używam też takiej aplikacji Chalk, o której na pewno część z Was słyszała. Jest to tak naprawdę taki planer do organizowania sobie lekcji. Natomiast ja zamiast wpisywać tam powiedzmy język polski, język angielski, matematyka, wpisuję sobie daną nazwę grupy i na tym działam. Myślę, że dołożę Wam tutaj też link do tej, do tej aplikacji, także będziecie mogli sobie po obejrzeniu tego wideo sprawdzić. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Nie wiem, czy, nie wiem, czy ten system jakby do Was przemówi i to, że gdzieś tam mam to tak wszystko po, po, poporządkowane. Aczkolwiek każdy musi gdzieś znaleźć coś, co jemu pasuje. Ja nie odnajduję się w chaosie i zachęcam Was do tego, żeby mocno tego unikać i pracować nad tym, żeby ten Wasz pulpit, Wasz komputer czy Wasz dysk był poukładany, bo będziecie z tego mogli jak najczęściej korzystać i też wracać do materiałów, które Wam się tak naprawdę sprawdziły. Co jeszcze? Jeżeli są jakieś materiały, które powiedzmy zostały mi, zostały wydrukowane, bądź gdzieś tam, wiecie, dodatkowo coś przygotowałam, ale jednak na zajęciach się rozmyśliłam, czy po prostu uznałam, że może już tej praktyki wystarczy. Wtedy robię sobie taką tablicę korkową dla moich uczniów. Podpisuję ją tytułem Early Finishers, czyli tak, taka tablica dla osób, które wcześniej jakieś zadania skończyły. I tam podpinam różnego rodzaju rzeczy, żeby tych materiałów nie marnować, żeby one pod koniec roku nie wylądowały w koszu, ponieważ ich nie wykorzystałam. I działa to w ten sposób, że kiedy któryś z moich uczniów szybciej kończy jakieś swoje zadanie i wiecie, zaczyna się nudzić, już trochę kręcić, już trochę pod, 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 podpytywać inne osoby, zagadywać, rozmawiać, wtedy mówię, że słuchaj, masz taką przestrzeń, żeby podejść sobie do tej tablicy, zerknąć, co tam jest i wybrać sobie jakieś zadanie, które w tym momencie będziesz wykonywał bądź wykonywała. Są tam tak naprawdę bardzo różne rzeczy. Są to quizy, krzyżówki, wiecie, to też musi być atrakcyjne, to nie może być tak wszystko, wszystko, co Wam zostanie, ale właśnie quizy, krzyżówki, czy jak na przykład mam worksheet z trzema zadaniami gramatycznymi, to je po prostu przecinam, żeby to były trzy oddzielne, żeby to była taka mała partia materiału, e, która zostaje do wykonania dla uczniów i nie sprawia im trudności, jest dość przyjemna.
Plus podpisuję to jeszcze, tak? Że na przykład to jest materiał adekwatny dla tej grupy, dla tej grupy i dla tej grupy. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o porządkowanie siebie jako nauczyciel, to również dbam o to, aby moje materiały były posegregowane. Szczególnie teraz, jak na tym angielskim na głowie przygotowuję różne czwartkowe inspiracje, z których Wy również korzystacie. Mam specjalnie plastikowe pudełeczka pokupowane z Ikei, większe lub mniejsze. Opisuję sobie je na przykład, że to są gry na speaking, to są gry gramatyczne, to są rzeczy dotyczące wymowy i leży sobie to mojej, w mojej sali poustawiane w takiej kolumnie do góry, także łatwo mi jest też podejść do tego, sprawdzić i zweryfikować. Słuchajcie, dajcie mi znać, w jaki sposób Wy organizujecie się, jeżeli chodzi o przygotowywanie swoich zajęć językowych. Czy w ogóle się organizujecie? Czy wystarczy Wam po prostu złapać książkę nauczyciela i pójść na zajęcia? Jestem bardzo ciekawa, jak to działa u Was. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego, co Wam tutaj zaprezentowałam, to również zachęcam do kontaktu ze mną zarówno w komentarzach, jak i bezpośrednio na profilu na Facebooku, bądź mailowo. Mój adres mailowy to angielski na glowie małpa gmail kropka com. Jestem otwarta na różne, na różne pytania i dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu na kolejnych kawowych pogaduchach.